Ciężko jest coś na szybko powiedzieć o tym meczu. Myślę, że rozczarowanie, bo przez 90 minut walczyliśmy jak równy z równym i myślę, że no wiadomo, walczyliśmy o 3 punkty, ale remis w tym wypadku też byłby sprawiedliwy. I w ostatniej akcji meczu straciliśmy bramkę. No, co mogę powiedzieć? No, po prostu jesteśmy rozczarowani tym. Ciężko coś więcej na ten temat powiedzieć.
Bardzo dziękuję. Pora na pytania z sali. Tradycyjnie mikrofon ma Daniel, który znajduje się po waszej prawicy. Poproszę was o przedstawienie się i podanie nazwy redakcji.
Robert Fiećko, Telewizja To ja. Marcel, miałeś dzisiaj więcej ofensywnych możliwości. Dał ci je trener, czy tak wyszło z meczu, że zrobiłeś tych kilka fajnych rajdów?
Myślę, że trener od początku mi to dawał. Kwestia tego, że ja w tym meczu po prostu miałem bardzo dużą pewność siebie i wykorzystałem to. Nie bałem się po prostu podłączać do tych ataków, kontrataków i było widać tą pewność siebie po prostu na boisku.
Szkoda chyba tych niewykorzystanych wcześniej sytuacji, bo były.
Oczywiście pamiętam, w pierwszej połowie były dwie takie dogodne sytuacje, gdzie podałem do Sypka, on dośrodkował do Rondiego. Cieszy mnie, że stwarzam te sytuacje. Oczywiście mniej to, że ich nie wykorzystujemy. Jednak uważam, że indywidualnie poczyniam kroki do przodu i rozwijam się, co widać. Chcę pomóc drużynie w tym wypadku. Nie zawsze jest to możliwe. Myślę, że dzisiaj w defensywie też mogłem troszkę więcej zrobić i pomóc drużynie.
Trener Adam Majewski obserwował cię dzisiaj z trybun. Myślę, że nie wyglądało to najgorzej.
Myślę, że na ten moment to nie jest najważniejsza dla mnie rzecz.
Czy mamy kolejne pytania? Proszę.
Mikołaj Janusik, Radio Widzew. Ja chciałem zapytać o tę sytuację z drugiej połowy, bo tam gdzieś chyba zostałeś uderzony w twarz przez gracza Rakowa. Sędzia przez chwilę wyglądało to tak, jakby gdzieś tam się konsultował z VAR-em w sprawie czerwonej kartki chyba. Jakbyś mógł opisać tę sytuację, co tam się wydarzyło?
Sytuacja była <laughs> bardzo prosta. No, ja gdzieś próbowałem ręką złapać przeciwnika, gdzieś go zatrzymać, no ale po sekundzie dostałem po prostu uderzony w twarz, dokładnie w nos i padłem. No. Ja w tej sytuacji w pierwszej połowie przy moim jedynym chyba faulu w meczu otrzymałem od razu żółtą kartkę. Tutaj niestety przeciwnik nie otrzymał, ale to już są decyzje sędziego, zostawiam to to do ich opinii.
Witam Państwa na ostatniej części dzisiejszej konferencji po meczu Widzew Łódź Raków Częstochowa. Z nami jest trener drużyny gospodarzy, pan Daniel Myśliwiec. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Patrząc z perspektywy kultury gry, poziomu zawodów, myślę, że mecz godny ekstraklasy. Mecz, w którym myślę, że zrobiliśmy więcej. W tym sensie, że wykreowaliśmy więcej sytuacji przy, myślę, że jednej z najlepszych drużyn, szczególnie w kontekście pressingu, o czym wspominałem wcześniej. Drużynie. Niestety, wynik idzie w świat. Wynik jest oczywiście kluczowy, bo po to to robimy i to powoduje, że żadne rozwodzenie się na temat tego, co było dobre, co wymaga pochwały, myślę, że nie ma teraz sensu. Jesteśmy mocno, mocno rozgoryczeni, że tego meczu nie wygraliśmy, a myślę, że zrobiliśmy bardzo dużo, żeby tak było. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Pora na pytania z sali. Bardzo proszę.
Dobry wieczór, panie trenerze. Bartłomiej Stań do Sektor Widzew. W tamtym sezonie graliśmy z napisem na koszulkach, w zasadzie pod koszulkami. Widzew gra do końca zawsze, bo z tego ten klub słynął. Pytanie, czy ten napis, tylko napis zniknął, bo widziałem w ostatniej minucie meczu Rafała Gikiewicza, który biegnie do chłopca podającego piłki i chce bardzo szybko tą piłkę, chce zacząć kontrę, a Hubert Sobol, który wszedł chwilę wcześniej na murawę, pokazuje mu gest uspokajający, bo remis 2-2 to może według niego jest ok. Która postawa jest panu bliższa, ta Gikiewicza czy ta Sobola, i czy fakt, że bardziej chcieliśmy nie stracić bramki niż strzelić trzecią, nie jest jakimś takim też symptomem tego, że mimo dobrego obiektywnie meczu, dobrego dla kibiców, dobrego pewnie dla widzewiaków, miłej odmiany po meczu z Puszczą, no, mamy zero na koncie, bo właśnie tej mentalności tego, co ma Raków, to my żeśmy to gdzieś stracili.
Trudno jest odpowiedzieć na pytanie z tezą.
Być może mylną.
Nie chcę się spierać na pewno i nie chcę zmieniać sposobu myślenia czy patrzenia. Mogę przedstawić tylko swój punkt widzenia. Nie po to zdejmuję pomocnika ofensywnego, ale jednak pomocnika, który jest bardzo zmęczony i który już widać, że nie może atakować, bo po prostu jest wypruty. I nie po to wpuszczam świeżego napastnika, żeby bronić wyniku. I To myślę, że jest najważniejsze nastawienie. A jeżeli decydować o tym, jak mamy grać, miałby, powiedzmy, młody chłopak, który walczy o swoją szansę w Ekstraklasie, a nie doświadczony piłkarz w postaci Rafała Gikiewicza, to myślę, że możemy tak odbijać piłeczkę i się przekrzykiwać albo tak boksować trochę na zasadzie, że ja widziałem, że ta drużyna nie ma charakteru, bo 3 miesiące temu miała charakter i walczyła do końca, teraz nie walczy do końca, bo wyniki są takie niezadowalające. Prawdopodobnie każdą tezę można podrzucić pod efekt końcowy, jakim jest wynik. Z wyniku wszyscy jesteśmy rozgoryczeni, bo mamy poczucie, że nie powinniśmy przegrać, nie mieliśmy prawa tego przegrać. Pragnę zauważyć, pomimo dużych emocji, odnotowałem fakt, że straciliśmy bramkę po nieskutecznym pressingu. Bo to nie było tak, że my staliśmy sobie i czekaliśmy, aż stracimy bramkę. Idąc po kolei, jest pressing, zmiana strony przez przeciwnika, co wiedzieliśmy, że robią. Trzeba im oddać, że robią to z powtarzalnością maszyny, która się nie męczy, której tryby nie przestają pracować cały czas bez względu na to, czy robią błąd, czy nie robią błędu. Idzie obieg piłki do prawej strony, tam Łuko, który tworzy przestrzeń między liniami, asekurowany jest przez Kozę. Koza dostaje pierwsze podanie, bo bodajże od Tudora, który zagrywa piłkę między linie, a nie gra obieg, czyli łamie w 93 minucie schemat, który wykonywali kilkadziesiąt razy pod naszym pressingiem. I zmierzam do tego, że taki Samuel Kozłowski, który tyra przez 93 minuty, jest przygotowany, jego ciało jest szczególnie w zmęczeniu, nie zawsze zareaguje aż tak szybko, przez to jest za bardzo w środku. Zamyka bok, otwierając środek, dając pół sekundy więcej czasu na zmianę strony. Zmieniają stronę pomiędzy naszymi liniami, bo nie domknęliśmy tego środka, ale generalnie to jest cały czas faza pressingu. Później dalej ta zmiana, która idzie między naszymi liniami, która nie powinna mieć miejsca i co blokowaliśmy bardzo dobrze wcześniej. Piłka trafia na prawe skrzydło. Topowe dośrodkowanie Otieno, który się nie męczy. Maszyna. Daje na nos. Piłkarzowi, który po ostatnim meczu zbierał złe recenzje, to nic nie powiedzieć o nim. I trafia w taki sposób, że jak oczywiście można docenić kunszt. I ten kunszt i to, że my mieliśmy inicjatywę do pressingu, możemy też powiedzieć, że bez sensu jest pressing. No po co presować? Fatalny pressing. Jak można w ogóle presować jeszcze z Rakowem w 93 minucie? Chcemy. Każdą tezę jesteśmy w stanie udowodnić, jak mamy efekt końcowy. Ale tak jak powiedziałem, ja nie chcę bynajmniej tutaj przekonywać kogoś, że ktoś ma charakter, ktoś nie ma charakteru, bo jeżeli to będzie definiowane tylko i wyłącznie wynikiem, to jest marny argument, jeżeli mogę tak powiedzieć. Gdyby ktoś takiego chciał użyć tylko wyniku i bynajmniej nie pije do pana.
Po prostu nie jestem osobą, która będzie oceniać przez efekt, tylko przez działanie. I my w tych działaniach, patrząc na liczbę stworzonych sytuacji, ich klarowność, myślę, że byliśmy drużyną, która zasłużyła zdecydowanie więcej niż taki nastrój jak teraz.
I drugie pytanie, w zasadzie też nie chciałbym.
To jeżeli jeszcze mogę powiedzieć, inicjatywa do pressingu. Nie chcieliśmy bronić, chcieliśmy atakować. Dopóki tu będę, za każdym razem będziemy robić wszystko, żeby nie remisować meczów, tylko wygrywać. My robimy to po to, żeby wygrywać mecze, a nie ich nie przegrywać. Ja się nie będę cieszył z tego, że jakiegoś meczu nie przegrałem. Nawet jeżeli to będzie trudny moment, my chcemy wygrywać. Piłka jest po to, żeby dawać pozytywne emocje. Pozytywne emocje są po zwycięstwach, a przy tym my chcemy grać w określony sposób, taki jak dzisiaj zaprezentowaliśmy, odcinając się oczywiście od wyników, w tym sensie, że takich wyników nie będziemy chcieli akceptować nigdy.
I drugie pytanie, dzisiaj w ofensywie było moim zdaniem nieźle, bo Rakowowi bardzo trudno jest strzelić bramkę, stracił tylko 7 przed tym spotkaniem, a nam się udało strzelić im 2. Mimo tego nie wygrywamy, bo tracimy 3 i tutaj się pojawia pytanie o obronę, o której bardzo rzadko na konferencjach prasowych, na briefingach dyskutowaliśmy, a tak można sobie zobaczyć, że Motor strzela nam 3 bramki, Górnik 2, Lechia Zielona Góra 3, Legia 2, Puszcza 2, Raków 3. To są ostatnie mecze, wyłączając Zagłębie Lubin, zawsze coś tracimy. Oczywiście doceniam jakość, o której pan mówił, Rakowa, ale czy w naszych poczynaniach defensywnych widzi pan więcej błędów indywidualnych, które ciężko jest wyeliminować, czy może jakieś systemowe rzeczy są do poprawy, do przećwiczenia, do scementowania tej formacji defensywnej? Dziękuję.
Kluczowe stałe fragmenty i tu przed meczem z Puszczą, pomimo tego że efekt był średni, bo finalnie straciliśmy dwie bramki po stałych fragmentach i trend był taki, że traciliśmy w sumie tylko po stałych fragmentach w ostatnich meczach i to jest coś, nad czym pracowaliśmy. Przed tym meczem też wiedzieliśmy, że Raków jest mocny. Pracowaliśmy przede wszystkim nad stałymi. W każdym tygodniu nie da się wszystkiego przepracować, szczególnie jak teraz był krótszy tydzień, to jest normalne, że nie wszystkie elementy jesteśmy w stanie zrobić. I tutaj systemowo, jeżeli mogę powiedzieć, to ciężko znaleźć taką lukę, z której przeciwnik nie wiedzielibyśmy, że chciałby skorzystać, a to generuje dla nas problemy i mogę się odwołać nawet do zdobytej bramki. Wiedzieliśmy, szczególnie później po składzie, dedukowałem, że to może być większa chęć, inicjatywa do gry kombinacyjnej po to, żeby osiągnąć przestrzeń między liniami, bo wiedzieliśmy, że tu przeciwnicy szukają swojej szansy. I w pierwszym powtórzeniu Krajewski, który jest do tego przygotowany, bardzo mocno zamyka środek Otieno. Otieno wypuszcza sobie piłkę, Robi wszystko, powiedzmy, w idealnym tempie i wykonuje dośrodkowanie, czyli bardzo dobra reakcja strategiczna i później trzeba było szybko się przełączyć na zniwelowanie jakości przeciwnika plus obrona pola karnego. Dlatego systemowo wiemy, co powinniśmy zrobić przy takiej szybkości i przy priorytecie, priorytet zamknij środek, to Kraju wybrał zamknięcie środka oczywiście, później przez to miał stratę do zablokowania dośrodkowania, co jest normalne. Druga sytuacja, w sensie druga sytuacja, drugi kluczowy element to jest ustawienie kozy. Czyli on dobrze odbudowuje pozycję, jest na pozycji, biodra ma lekko skręcone, przez to nie jest w stanie skontrolować, czy Carlos kapitalnym nabiegu, w kapitalnej piłce wyskakuje, łapie ją w najwyższym punkcie, a przy takim rozbiegu jest oczywiście, ma ogromną przewagę nad Kozłowskim, który nie jest optymalnie ustawiony względem, mówię, swoich bioder, bo biodra powinny być skierowane tak, żeby kontrolować tego Carlosa i nawet się wycofać po to, żeby go troszkę wyblokować. Ale to są detale, które mówiąc o tym, że to jest błąd indywidualny, zrzuciłbym odpowiedzialność na danego piłkarza, czego nie będę robił oczywiście, tylko to są rzeczy, które trzeba wypracować, trzeba odświeżać, a w momencie, kiedy wiesz, że przyjeżdża do ciebie topowo presująca drużyna, to poświęcasz więcej uwagi na atak, bo chcemy atakować, nie chcemy się bronić i to są rzeczy, które się po prostu dzieją w piłce. Powtarzalność, powtarzalność, jeszcze raz powtarzalność może spowodować, że te błędy tak zwane indywidualne nie będą się powielać, ale błąd indywidualny nie zawsze równa się tego, że piłkarz zawalił, piłkarz jest słaby, bo gdybyśmy tak znowu rozpatrywali, to trzeba by znów prawdopodobnie mieć pretensje do naszych najlepszych piłkarzy, bo przecież jak Kerk może stracić piłkę, przecież to jest nieprawdopodobne, on jest maszyną, no nie jest maszyną, jest człowiekiem i zagrał świetny mecz i widać było, jak jego bolała nawet to, że schodził z boiska w trakcie remisu. On był bardzo zły, bo miał takie poczucie, że to on nie pomógł drużynie, co jest oczywiście nieprawdą. Popełnił błąd, jak każdy z nas popełnia jakieś błędy, ale przez pryzmat, przez to, że to jest Kerki, oczywiście, co mnie bardzo cieszy, nikt nie patrzy na niego jako tego, który zepsuł mecz Widzewowi, tylko to jest... Zapracował sobie swoją jakością, swoim nastawieniem na to, żeby go za to nie linczować, jeżeli mogę tak powiedzieć. I słusznie, i to jest normalne. Intencję miał świetną, chciał uspokoić, utrzymać i wtedy zagrać przygotowaną piłkę Franowi, który mógł wykonać kolejną akcję, podanie diagonalne, można sobie jeszcze raz obejrzeć tą bramkę. Wszystko było w naszych rękach wtedy, ale to są... Oczywiście można, jeszcze raz podkreślę, użyć sformułowanie błędy indywidualne. Nie powiem tego bez wytłumaczenia genezy całej bramki czy straconej bramki, ale jeżeli chodzi o kwestię systemu, to nie doszukiwałbym się tutaj Rzeczy, o których byśmy nie wiedzieli, bo nie wiem, czy nie zanudzam, czy nie przeciągam, ale kwestia kolejna, ominięcie pressingu i ten obieg, o którym mówiłem, bo nastawialiśmy się bardziej na większą próbę odważniejszej gry przez nasz środek, ale drugi mechanizm, o którym wiedzieliśmy, to jest zagranie w przestrzeń do tak zwanej wcinającej się dziesiątki, czyli Ameyo, który widział, że kolega ma zamknięte podanie do środka, to robił ruch do środka po to, żeby wbiec za nasze plecy, za plecy naszych obrońców, bądź dostawał piłkę po linii. Nie chcę teraz liczyć na gorąco, ile razy Żyro to skasował, ile razy Luigi to skasował, bo większość linii obrony w Ekstraklasie, czy w ogóle w innym stylu gry wycofuje się i dzięki temu tam się tworzy przestrzeń. My tam przestrzeni nie chcemy tworzyć, chcemy odważnie atakować, być wysoko. Nagroda przyszła bardzo szybko, bo pierwsza bramka była po pressingu, super odbiór. Cybula razem oczywiście z Kozą, później Marek w drugie tempo, który jest ustawiony wysoko, czyli szóstka. Nasza szóstka, czyli ktoś, kto teoretycznie asekuruje linię napastników, odebrał piłkę na 20 metrze i dostarczył ją wyżej. Kapitalne zachowania naszych piłkarzy, wynikające z tego, że jesteśmy wysoko. A w kwestii systemu, jeszcze raz podkreślam, znamy mocne jego strony, wiemy, gdzie są punkty, które przeciwnik może chcieć wykorzystać. Dzisiaj robiliśmy to bardzo, bardzo dobrze, długimi fragmentami. Nie, oczywiście nie ustrzegając się dwóch błędów. Kluczowe były oczywiście przy pierwszej, trzeciej bramce straconej.
Proszę.
Robert Fiećko, Telewizja. To jedno pytanie. Czy Marek Hanousek swoim występem dał panu do myślenia przed tym ostatnim tegorocznym występem?
Marek Hanousek przed tym występem dawał mi bardzo dużo do myślenia, bo to jest coś, co myślę, że też jest warte podkreślenia, bo Marek nie grał bardzo długo w podstawowym składzie. Chwaliłem go za krótki występ w końcówce meczu z Zagłębiem, ale to jest właśnie coś, co staram się cały czas powtarzać i wzmacniać wśród piłkarzy, którzy nie są na co dzień w pierwszej jedenastce, że jeżeli Marek tak długo nie grając jest w stanie zagrać pod kątem taktycznym, strategicznym jeden ze swoich lepszych generalnie meczów w Widzewie, bo pod kątem ofensywy i defensywy trzymał bardzo, bardzo wysoki poziom, to znaczy, że w treningu przy dawaniu z siebie maksa zawsze można się przygotować i być gotowym na 90 minut tak intensywnego i dobrego meczu. Także tu chylę czoła przed jego podejściem w treningu. Dzięki temu bardzo dobrze przygotował się do meczu i dzisiaj bardzo, bardzo pomógł drużynie, choć niestety bez punktów.
Dziękuję.
Czy mamy kolejne pytania? Jeśli nie, to bardzo dziękuję za udział w konferencji. Dziękuję trenerze.
Dziękuję.
Życzę wszystkim bezpiecznego powrotu do domu. Dziękuję widzom telewizji Widzew TV. Do Widzewa.